Hej, tu Kasia, witam Cię w kolejnym dniu. Zacznij jogę powolutku i delikatnie. Nasza praktyka będzie obejmować dzisiaj praktykę z kręgosłupem, tak aby pobudzić tą energię z samego rana i aby poczuć, co może dać Ci kilka minut tylko dla siebie. Więc zacznijmy teraz z zamkniętymi oczami. Otwórz sobie dłonie do sufitu. Weź głęboki wdech i wydech. Złącz kciuk i palec wskazujący. Zatrzymaj się na moment w sobie. Nawet jeśli jesteś niewyspana bądź zmęczona po pracy, w zależności od tego, o jakiej porze odtwarzasz to nagranie, to zauważ wszystko, co się w tobie dzieje. Być może jest jakaś nowa rzecz, nowy nawyk, który wdrażasz i na razie jest on niewygodny. Być może jest jakaś emocja, która tkwi w tobie już od kilku, kilkunastu dni. Zauważ to wszystko, w jakim stanie jesteś. Pozwól jodze, aby zaprowadziła cię z powrotem na te tory, tory bycia w sobie, bycia w tej ciszy, w tym pięknym stanie, stanie bycia przy sobie i stawania za sobą, szanowania swoich granic, szanowania swojego zdrowia. I delikatnie poruszaj palcami dłoni i wyciągnij ręce nad głowę. I teraz powolutku przechodzimy sobie do przodu i to może być dosyć ciężkie, żeby zrobić to od samego rana, więc po prostu zejdź tyle, ile możesz na dół. Zwieś głowę na dół i zostań chwilkę w tej pozycji. Wyciągnij ręce jak najbardziej do przodu. Powolutku będziemy wychodzić do góry. Złącz kolana razem, przenieś je na jedną stronę ciała i przejdź do tyłu swojej maty. Rozłóż kolana szeroko i przechodzimy do pozycji dziecka. Pozycja dziecka wygląda w ten sposób, że pośladki leżą na piętach, ale jeśli czujesz, że one na razie jeszcze nie schodzą tak łatwo, to się kompletnie tym nie przejmuj, bo to jest proces, żeby to zeszło. Ty masz po prostu wykonać tą pozycję, jak najlepiej potrafisz na dzisiaj. Wyciągnij palce do przodu i połóż głowę, połóż czoło na macie.
I teraz zegnij swoje ręce, daj je blisko głowy i powolutku wychodzimy do góry, prostujemy ręce, patrzymy na sufit, wdech i zejdź na dół, wydech. Wdech, góra, wydech, dół. Wdech, góra, wydech, dół. I wdech, góra, wydech, dół. Wyciągnij ręce przed siebie do przodu i wychodzimy sobie do klęku, ale delikatnie łączymy kolana i schodzimy sobie na dół do pozycji kobry. I teraz w pozycji kobry wyciągnij głowę do góry, wyciągnij szyję z barków i zejdź powolutku na dół, trzymając łokcie przy sobie. Wdech, góra. Wydech, dół. Wdech, góra. Wydech, dół. Wdech, góra. I wydech, zejdź na dół. I teraz wyciągnij swoją lewą rękę do boku, prawą rękę zostaw zgiętą przy klatce piersiowej. Zegnij prawą nogę i przenieś prawą nogę na lewy bok i obróć głowę i połóż ją również na ziemi. Wróć do środka i zmień powolutku stronę. Wróć do środka. Przyciągnij prawą rękę blisko swojej klatki piersiowej i wejdź do góry. Wdech. I wydech. Przechodzimy prosto do pozycji kota, czyli zaokrąglamy kręgosłup. Puść głowę na dół. I teraz zejdź do pozycji dziecka i połóż czubek głowy, ręce daj do tyłu, tym razem kolana są razem. Połóż czubek głowy na macie i puść.
I powolutku będziemy wychodzić do góry. Siadamy sobie w siadzie skrzyżnie. Zamknij na moment oczy. Wyprostuj plecy. Poczuj tą różnicę. Może być duża, a może być drobna. Po prostu poczuj, co daje nawet taki delikatny ruch z rana czy z wieczoru. Czym jest tak naprawdę ruch dla twojego ciała? Co się dzieje, kiedy występuje, a co się dzieje, kiedy go brakuje? Wpuść wszystkie pozytywne emocje, pozytywne myśli, pozytywne słowa na cały dzień bądź na całą noc do swojego umysłu. Powróć do swojego naturalnego stanu dobra, spokoju, radości, lekkości, który jest twoim naturalnym stanem. Pora puścić wszystkie ciężkie sytuacje i zacząć naprawdę w lekkości każdy dzień i każdy wieczór. Wyciągnij ręce do góry nad głowę. Złącz dłonie, wdech. Wydech, daj sobie dłonie na wysokość czoła, gardła i serca. Podziękuj sobie za ten piękny dar bycia przy sobie. Ja dziękuję Wam bardzo i życzę Wam cudownych snów albo wspaniałego, lekkiego dnia.